W dzisiejszym odcinku mam pierwszą rybę i jest to kolorowa. Mason ma rybę, co to jest?
Ryba, ryba!
Co to jest?
Nie wiem.
Ty, to jest przecież ten, weź go szybko. To jest prawdziwy wędkarz, my tutaj się chowamy, a Mason tam siedzi. Siemanko, ziomeczki, witajcie w kolejnym odcinku, ja nie jestem Ber Gar. Witajcie w ten wtorkowy wieczór. Jest godzina około 17 i dzisiaj mamy zamiar łowić tutaj u mnie na tym małym stawiku, jak ja to tutaj nazywam. Jeszcze to będzie takie pierwsze łowienie w tym roku, bo w tym roku jeszcze tak nie łowiliśmy, że coś złowiliśmy, tylko po prostu tak było łowione, zarzucane, ale nic nie złapaliśmy. A dzisiaj właśnie zamierzamy coś złapać. Więc będziemy łowić tutaj na spławik, na czerwone robaki. Mamy dzisiaj zestawy spławikowe i takie spławiki stałe. Fajne, ile one są gramowe? 6-gramowe. Teraz muszę założyć sobie jakieś tutaj ciężarki, żeby mi ten spławik ładnie stał. I już pięknie stoi na wodzie, więc teraz robak na haczyk i oboje łowimy. Łowimy na wędki spinningowe, ja tutaj mam tylko kołowrotek zmieniony, bo na tamtym spinningowym miałem plecionkę założoną. Oboje mamy nawet te same wędki, te same spławiki, te same haczyki i te same przynęty. Więc zobaczymy, czy uda nam się złowić pierwszą rybę z mojego stawiku w tym roku. Więc co, my tutaj sobie siedzimy i łowimy. Jeszcze ma do nas przyjechać jeden Mason, ale nie wiem, czy przyjedzie. Ale najważniejsze to, żebyśmy coś złapali dzisiaj. Mam pierwszą rybę i jest to kolorowa. Daniel, ty chyba miałeś branie, czy nie? A nie, zarzucaj. Jest to kolorowa ryba jakaś.
Karpik chyba.
Chyba karpik kolorowy. Ale nie no, pierwsza ryba w 2020 roku i jest to kolorowy karp. Tylko przydałby się Daniel podbierak.
No masz tu gdzieś?
To jest chyba to jest zarybiania, ale on w ogóle nie urósł. Tam się pies drze. Mamy. Dobra. Bardzo leciutko tutaj zahaczył. Na czerwone robaczki. Taka rybka. Więc tego pierwszego karpia, znaczy w ogóle pierwszą rybę na moim stawiku w 2020 roku, już mówiłem to 1000 razy, wypuszczamy. Piękna, fajna ryba. Fajnie wiedzieć, że żyje. Dobra, więc łowimy dalej. Daniel ma branie. Coś mu tam dziubie.
No i nie ma. <laughs>
Daniel ma ciągle branie. Idę po fotel dla Masona, bo on nie będzie stał. Myślicie? To będzie dobre? Fajny fotelik.
Ale fotel, mordo. <laughs> Nie wiem, drugowojenny.
Mój najlepszy. Najlepszy z magazynu, czego chcę.
Cienki jeszcze tutaj pajęczyna jakaś. Spadnie.
Mason, ty grubasie. Coś ty zrobił.
Przynieś mi fotel.
Moje pierwsze siedzenie wędkarskie. Branie mam. Coś mi tam... No lekko mi coś tam dziubnęło. No co? Czy to jest policja? Na sygnale jeszcze. Bez kitu to jest policja.
Chowaj.
Siedzenie Masona V2, czyli mata na ryby. Ptaki wracają z ciepłych krajów do nas, do Polski.
Przyleciały ryby kraść.
Daniel ma branie. Chyba lekkie. Jedzie spławik Danielowi. Może będzie druga ryba.
Mega straszyłem.
Danielowi coś nie wychodzi na razie. Daniel ma zaczep. Oho, chyba o korzeń zaczepiłeś.
Coś wyciągnę. Coś ciągnę, ty.
No jest korzeń na 100%. Ta, korzeń.
Siema widzowie. Weź mi to odchać.
Nie, ja nie odhaczam, ty sobie sam.
Dobra, ja już nie...
A się staw zafalował teraz. No siemanko ludziska, jest kolejny dzień właśnie teraz. Jest dzisiaj bardzo wietrznie. Wczoraj niestety pod wpływem zbiegów okoliczności musieliśmy zakończyć nasze łowienie. No i było jeszcze do tego ciemno, dlatego dzisiaj jeszcze sobie trochę połowię tutaj. Jednak dzisiaj jest bardzo, ale to bardzo wietrznie. Może to słyszycie nawet w kamerze. Dobra, ja mam ten sam zestaw to wczoraj. Robaka zaraz zakładam. Proszę bardzo, taki robaczek. Teraz zarzucamy wędkę. Gdzieś tam. No i czekamy. Tak jak to w wędkarstwie. Było właśnie przed chwilą dziubnięcie. Coś lekko dziubnęło. To może być jakaś mała ryba, bo spławik jest ciężki, to nie wiem nawet czy go zanurzy. Więc będzie najwyżej jechała. Teraz się mega wiatr zrobił. W ogóle nie widać brań. Co się na wodzie w ogóle robi. Ze mną tutaj pies wędkuje. Na spodnie mi wchodzi. Co za wędkarz. Ludzie, idzie ryba. Zapatrzyłem się i tak mocno wzięła. Coś idzie, ciekawe co to będzie. Karaś. No nie wierzę, karasek jest. Ale no taki, nie taki bardzo malutki, ale niestety karaś.
Więc jest ten karasek, no. Zaraz go tutaj wyjmuję, odhaczę i go pokażę. Dobra, więc jest taki o karasek. Zimny, zaraz go odhaczę. Już odhaczony, teraz idę z nim od razu do wody, no bo karaś to tutaj pokazywać. O, proszę. Dobra. I popłynął, więc my chyba możemy łowić dalej. Więc to była druga ryba na moim tutaj stawiku w tym roku. Niestety karaś, ale czego można by było się spodziewać więcej. Jest właśnie branie. Coś mi dziubie spławik. Ludzie, było mega branie. Spławik cały pojechał pod wodę. Niestety nie zdążyłem wędki złapać. Ale coś tam przy tych robakach siedzi. Dziwna sytuacja, bo przed chwilą tak ryba dwa razy wyskoczyła. Rzadko tutaj widzę w ogóle, jak jakaś ryba wyskakuje. Więc ciekawa sytuacja, no ale co z tego, że wyskakuje, jak mi brać nie chce. Nie no, musimy się jednak przysunąć do jakiejś pory, w której nie będzie wiało, bo to jest masakra. Kompletnie nic nie widać.
O, odcięcia.
Witajcie ludzie w trzecim dniu podejścia do łowienia ryby. Dzisiaj jesteśmy w teamie. Cały nasz wędkarski team. Daniel, którego kanał macie tutaj, Mason, którego kanału nie macie tam. Dzisiaj znowu łowimy na spławiki. Mason ma nawet taką wędkę. Mamy czerwone robaczki, nakopaliśmy, więc zaraz ja się rozkładam i wszystko zarzucamy i łowimy. Ludzie, deszcz pada, nie no, o co chodzi z tą pogodą? Mam branie, ale jak teraz pada deszcz? Ludzie, co się teraz właśnie dzieje? Ale Mason jakie branie miał, ale niestety zmarnował, jak to zwykle on. Ale jak się teraz rozpadało. Mason ma rybę, co to jest?
Ryba, ryba!
Co to jest?
Nie wiem.
Ty, to jest przecież ten, weź go szybko. Mason ma certę.
Ryba, widziałem.
Mason ma certę z tego zarybienia, co teraz było. Odhaczaj ją.
Czekaj.
Ale jak teraz leje, ludzie. Wszyscy... Puszczaj! Ludzie, co się dzieje?
Ej, chowajmy tu wszystkie. Zrobiłem wam odcinek.
Nie wierzę, Mason złowił certę. Nie wiem, czy tam coś widzieliście, ale teraz tak zaczęło padać, że... Ja, co się dzieje?
Ja idę.
Ale się rozpadało. Mason mówi, że będzie łowił ryby. No beka ostatnio z tą pogodą. O! Mason poszedł ryby łowić. Widzę go tam. Proszę, Mason, robaki.
Jak leje!
Patrzcie na Masona. Jak siedzi. To jest prawdziwy wędkarz. My tutaj się chowamy, a Mason tam siedzi. Ale wędkarz certę złowił z zarybiania.
Wyszedłem na chwilę po sprzęty. Jestem cały mokry. Na chwilę wyszedłem i dosłownie zmoczyłem się na maksa. Mason, jak relacjonujesz swój pobyt tam?
Gdzie ten pies mi chodzi?
Zmokłem, no.
Pan ten pies też szukał nas schronienia.
Obity spławik idealny.
Ten jeszcze spławik ledwo wystający jest.
Gdzie?
No to.
Mason ma branie, ale znowu zaczęło padać. Idealnie w tym momencie, kiedy Mason ma branie. Co się dzieje? Nie ma ryby niestety, ale jak bra. Dobra, więc oni tutaj łowią dalej. Zamówiliśmy sobie pizzę, żeby mieć co do jedzenia.
Więc łapcie następną rybę.
Mason robaczek wchodzi.
Ole. Debilu.
Robaczki.
Ja, dobra, jednak.
Daniel ryby złowił tutaj. Jest ryba kolejna, tym razem karaś. Ja nie mogę, ale Mason jest dzisiaj normalny.
Wypuść tego psa.
Mam ją wypuścić do rowu?
Nie, tutaj go.
Ale to jest karaś.
Ej, i wypuścić psa?
Dobra, to dawaj do rowu.
Pas.
Idziemy z karasie do rowu, ale Mason, ale ty dzisiaj rybak jesteś.
No bo ja jestem
No i lepiej od nas.
najlepszym wędkarzem na świecie, nie wiem, czy wiesz.
Mogłeś go normalnie, ładnie. Karaś żyje, ale Mason, ty dzisiaj łapiesz. Mason, załóż sobie kanał wędkarski, jak takim dobrym wędkarzem jesteś, to wiesz.
Dobra, 500 subów i lecimy.
No. Wbijacie na jego kanał. Mason miał branie. Chyba. Tak nam się wydaje.
Miał, na pewno.
Mason ma kolejną rybę. Jest to znowu karaś. Ale naprawdę Mason, jakim cudem ty tyle ryb dzisiaj łapiesz? Pozuj z karasiem.
Nie.
Pięknie. Nie?
Nie.
Dlaczego nie? Zapozuj, taka wielka ryba chyba życiówka. Uj, jak Mason zjechał. Jest takie trochę odławianie karasi. Ładnie, do rowu. I poszedł. Daniel przed chwilą miał mega, mega odjazd. Mega branie. Ale nieźle my... Jest ryba? Jest.
Dobra, jest ryba. <laughs> No i karasek, no.
No, no i git. Jest karasek. No to do rowu go już bierzemy.
Oj, oj.
Do rowu z nim idziemy, bo ja tutaj ich za bardzo nie chcę, a w rowie jest dużo wody teraz.
Wrzucamy rybę do rowu.
No ale te ryby od razu pod te liście wchodzą, no. Naprawdę mega dużo musi ich tutaj być.
Zagrzewał się.
Więc to by było na tyle na ten odcinek. 3 dni trwał, można powiedzieć. Pierwszy dzień łowiliśmy razem, drugi ja sam i trzeci znowu z Masonem. Ale Mason dzisiaj naprawdę szaleje, najwięcej ryb nas. Więc jeżeli się podobało, zostawcie oczywiście łapkę w górę, a myślę, że się na pewno podobało. W karcie macie kanał Daniela, Masona, więc zobaczcie poprzednie filmy, które wam się tutaj wyświetlają i do zobaczenia wkrótce.
A.